Wow, jak tu fajnie! Słyszałaś ten dźwięk? Zamknęli nas tu! Pomocy! Utknęłyśmy tutaj. Patrz, co tam jest. Jakieś sejfy. Może tam będzie gdzieś klucz. Tylko gdzie go znaleźć? Nie wiem. Hmm. Wow, patrz, coś się pojawiło. Pudło z rysunkiem klucza. Musi być w środku. To pudło jest różowe, tak jak ja. Więc to ja muszę zacząć. Mam nadzieję, że nie ma tam niczego obrzydliwego. Przypomina mi piasek w dotyku. Co to jest? O nie! To robaki! Tylko nie to, fu! Nie chcę już wkładać tam rąk. Widziałaś, co tam było? Robale! Dobra, dla naszej wolności zdobędę ten klucz. No i gdzie on jest? Znalazłam go! Pospieszmy się, otwórzmy sejf i wynośmy się stąd. Okej. Co będzie w środku? O mamusiu! Ciasto? Naprawdę? Nie ma klucza. Trudno, przynajmniej było smacznie. Mmm, jaki pyszny. O jacie, patrz, jest kolejne pudło. Teraz jest niebieskie. Christy, sprawdzisz to? No dobra, teraz moja kolej. Mam nadzieję, że nie ma tam żadnych robaków. Uuu, tu jest coś dziwnego. Jakieś kuleczki? Ojej, co tam jest? A, to nic strasznego. Mogę się uspokoić. Mam i kluczyk. Udało mi się go szybko znaleźć, zobacz.
Oh.
No to otwieraj sejf. Na pewno będzie w środku kluczyk. Okej, no i gdzie on jest? Co to? <laughs> Jestem pokryta niebieskim proszkiem. Jestem cała brudna. Czemu się śmiejesz? Też chcesz być niebieska? Pasuje ci. Nie ma mowy, lubię tylko różowy. Ciekawe, co teraz mnie czeka w pudle. Tu jest coś dziwnego. Co to może być? O nie, to kurze łebki! Co za ohyda! Przepraszam, Phoebe, nie chciałam. Lepiej wyjmę klucz, bo zostaniemy tu na zawsze. O, oto i on. No w końcu. Phoebe, spójrz! Ten śliczny różowy kluczyk nas stąd uwolni. Co czeka na mnie w środku? O nie, co to za obrzydliwość? Jestem pokryta jakąś pianką. Fuj! <laughs> To jest takie zabawne. Zobacz, nowe pudełko. Teraz moja kolej, żeby nas stąd wydostać. Moje ręce są szczęśliwsze niż twoje, więc zdecydowanie nas stąd uwolnię. Jest tu coś dziwnego. Co to może być? To obrzydliwe. Przypomina mi niebieskie smarki. Dobra, do roboty.
Chyba znalazłam kluczyk. Spadajcie stąd, smarki. A oto i on. Zobacz. Na pewno pasuje do niebieskiego sejfu. Co jest w środku? Hmm, jakaś lina? Pociągnę za nią. Co się na mnie wylewa? Jakaś niebieska farba. Masakra! Nie lubię niebieskiego. Co? To z twojego sejfu. Nie no, nie podoba mi się to. Dlaczego ty otworzyłaś sejf, a to ja cierpię? Przestań! Mam tego dosyć! A ja myślę, że to całkiem zabawne. Niebieski ci pasuje. Zobacz, jest różowy sejf. Znajdź kluczyk. Dobrze, że jestem już czysta. Zaraz go wyciągnę. Co to jest? Jakieś pudełko? Chyba z galaretki czy coś. Muszę to jakoś rozerwać. Zaraz wyjmę kluczyk. Oto i on. Czas otworzyć kolejny sejf. W środku na pewno jest klucz do wyjścia. Sprawdźmy to. O jacie, czy to blaster? Ma coś w środku. Super. Phoebe, to za niebieską farbę. Christy, przestań, jestem cała mokra. A masz. O, nowe pudełko. Niebieskie. No dobra, dobra, już idę po ten kluczyk. Jestem znowu sucha. Co jest w środku? O mamusiu. Dobra, muszę się opanować. Co to może być? Coś lepkiego i oślizgłego. To oko! Chociaż jest żelkowe. Jest całkiem pyszne. I ma w środku nadzienie. Muszę szybko znaleźć kluczyk. Jest! Udało mi się! Zaraz otworzę kolejny sejf, Christy. Co tam mamy? O nie! Christy, muszę odpocząć. To straszne! Wszystko w porządku? Weź się w garść. Wstawaj! Wszystko okej. O, nowe pudło! Teraz ja. Już się niczego nie boję. Co to może być? Okej, coś dziwnego. Muszę to sprawdzić. O, to różowe cukierki! Super, zjem sobie. Jestem taka głodna. Są pyszne, na pewno znajdę kluczyk. Ale najpierw zjem wszystkie cukierasy. Tak, żeby miska była pusta. Chcę więcej i więcej. Och, to była prawdziwa uczta. Jest i kluczyk. W końcu udało mi się. Zobacz, Phoebe. Zaraz otworzę sejf. Odsuń się. Dziękuję. Co tu na mnie czeka?
Lody! Wspaniale! Najpierw cukierki, teraz lody. Odlot! Co? Phoebe, nie podzielę się z tobą. To różowe lody i są tylko dla mnie. Musiałam zjeść całą miskę cukierków, żeby dostać te lody. Więc tylko ja je będę jadła. Phoebe, przestań się ślinić i otwórz pudełko. Okej, może w środku będzie coś smacznego i też będę mogła to zjeść. Nie rozumiem. To jest coś dziwnego. To piasek czy co? Gdzie jest kluczyk? O, mam! Nareszcie. Jestem już w tym profesjonalistką. A teraz spróbujmy otworzyć sejf. Co jest w środku? Wow, Coca-Cola! Jest taka niezwykła i pyszna. Chcesz trochę? Nie podzielę się z tobą. Nawet nie pytaj, ty nie podzieliłaś się lodami. Nawet nie proś. No proszę. Nie ma mowy, jest moja. O, tam jest jeszcze jedno pudło. Na pewno musi być tu klucz do ostatniego sejfu. Zaraz go zdobędę. Co to jest? W dotyku jak galaretka z uszami? O jacie, to gigantyczny żelkowy miś. Dziwne, a gdzie kluczyk? Na pewno jest gdzieś tutaj. Mam! Phoebe, udało mi się znaleźć ostatni kluczyk dla nas. W tym sejfie na pewno będzie kluczyk do wyjścia. I jest! Hurra! Wiedziałam, że uda mi się stąd nas wydostać. Otwórzmy kraty. Szybciutko! Udało nam się! Kluczyk musi pasować do tego zamku. Hurra! Wynośmy się stąd! Nie masz nic przeciwko, jeśli będę pierwsza? Jasne, że nie. Okej, zobaczmy. Wow, to moja ulubiona łódka z K F C. Ach, co za zapach. Po prostu kocham świeżego kurczaka. Ej, masz własne jedzenie. Zgadza się. Ja też mam K F C. Jestem taka podekscytowana. W środku jest czekolada. To istne szaleństwo. Mm, jakie dobre. Nie mogę się zatrzymać. Jesz z takim apetytem. Ja też chcę. No to na co czekasz? Rzeczywiście, już nie mogę się doczekać tego niesamowitego smaku. Jaka chrupiąca skórka. Super. Ojej, zupełnie zapomniałam. Trzeba dodać troszkę keczupu. Z keczupem będzie smakować o wiele lepiej. Ej, nie rzucaj we mnie tymi kośćmi. Przepraszam, ale nie słyszę, co tam mówisz. To jest takie pyszne. Nie mogę się zatrzymać. To jest coś.
Super, jestem zachwycona. A oto i nowa para. O, mamusiu, mówiłam ci, żebyś przestała we mnie rzucać. Przepraszam, to był wypadek. No ile razy można? Dosyć tego. Sama się o to prosiłaś. To jest wojna. Żołnierz jest gotowy do bitwy. Zaraz poczujesz moją moc. Przyjmij kulkę. Ach, tak? A, trafiony, zatopiony. Wspaniale. Chcesz wojnę? No to będziesz miała wojnę. Jesteś taka zabawna. A masz. Ej, co powiesz na to? Proszę bardzo. I jeszcze, i jeszcze. Łap. O, wow, to jest pyszne. Ha, wygląda na to, że wygrałam. Chyba śnisz. Co? Daj spokój. Obydwie jesteśmy takie zabawne. Przyszła mi do głowy niesamowita myśl. Chyba moje wiaderko też jest jadalne. Pachnie tak słodko. Mmm, miałam rację. To jadalny papier. Smakuje mi. Daj mi spróbować. To zabawne, ale to jest naprawdę dobre. Daj jeszcze.
Let's go!
Hurra! Co to za zapach? Myślę, że pochodzi spod twojego klosza. Co? To prawdziwa kupa? Co za smród. Jakiś koszmar. Zabierz to stąd szybko. Już, już, zaraz. To chyba zwykły papier toaletowy. Oderwę kawałek. Odwagi, dasz radę. O rany, zaraz zwymiotuję. Fuj! Tylko nie we mnie! Uf, już po wszystkim. O rany, zupełnie zapomniałam, że papier był brudny. Nie widzieliście tego. Boję się otworzyć. O nie, to też kupa? To dziwne, ale w ogóle nie śmierdzi. Chyba jest zrobiona z czekolady. Muszę spróbować. Mmm, ta czekolada jest pyszna. A z czego jest zrobiony mój papier toaletowy? Może też jest jadalny? To mastyks! Hurra! Mam ciasto! Jest przepyszne!
Mm.
Może się ze mną podzielisz? Please. Nie tym razem. Nie, to nie. Sama chcę się tym najeść. To takie fajne. Ale jesteś zachłanna. Mam pomysł. Zrobię jej mały żarcik. Owinę się papierem toaletowym jak prawdziwa mumia i ją przestraszę. To jest wspaniałe. Ej! No co znowu? Aj, to mumia, pomocy! A, co za ubaw. Mój dowcip się udał. To był niezły pomysł. Póki sobie odpoczywa, to ja spróbuję jej tortu. Mówiła, że jest pyszny. Mm, rzeczywiście. Jest bardzo smaczny. Chcesz być pierwsza? To otwieraj szybko.
Ojej, uwielbiam rolki, ale mam szczęście. Zobacz, co ty masz. Dobra, też jestem tego ciekawa. Ekstra, ja też mam rolki. Dobrze, że są tu pałeczki. Jedzenie nimi jest o wiele przyjemniejsze. Najpierw trzeba zanurzyć rolki w sosie sojowym. Ach, już mi ślinka cieknie. Mmm, to jest takie dobre. Ale czegoś tu brakuje. Wiem, mam w torebce niesamowitą różową posypkę. Sprawi, że to danie będzie piękne i spektakularne, tak jak ja. Możesz mi życzyć smacznego. Ojej. Wielkie mi rzeczy. Nasza ślicznotka ma różowe pałeczki z błyskotkami, a moje są po prostu czarne. Nie szkodzi, chociaż mogłaby mnie nauczyć, jak się ich używa. Może tak? A może tak? No co jest? To nie powinno być takie trudne. To jest do bani. Nie umiesz jeść pałeczkami? Co za ofiara. No i co z tego? Będę jeść rękami. Tak jest łatwiej i szybciej. O, sos czekoladowy, to są słodkie rolki, super! Rewelka! Są lepsze niż zwykłe. Trzeba polać wszystko czekoladą. Będzie o wiele smaczniej. Chodźcie tutaj, moje słodziaczki! Mm. Przybij piątkę. Brawo, zaczynaj! To jest bomba! Ratuj się kto może! Trzymaj! O nie! Pomocy! Co robić? Musimy to jakoś rozbroić. O kurczę, nie chcę się wyłączyć. Ubrudziłam sobie palec. To dziwne. Wygląda jak czekolada. Boję się, ale spróbuję. Wow! To jest tort! O rany, co za szczęście! Co ty robisz? Ona je bombę! Wow, to jest niesamowite ciasto. Uwielbiam czekoladowe nadzienie. To jest tort, a już się bałam. Nieźle. To jest pyszne. Tak bardzo mi smakuje. Kto by pomyślał, że to jest takie dobre? Właśnie widzę. Nawet zegar jest jadalny. Jest taki miękki i delikatny, po prostu rozpływa się w ustach. Co za przysmak. Super, ale obawiam się, że to oznacza, że pod moją pokrywką mamy prawdziwą bombę. O, mamo! Aj, zrób coś! Trzeba ją natychmiast rozbroić. Dobra, uspokój się. Muszę się wziąć w garść. Już to przerabialiśmy. Trzeba przeciąć przewód, wtedy bomba przestanie działać. Tak właśnie zrobię. Świetne nożyczki. Ej, koleżanko, gdzie jesteś? Pod stołem. To świetny pomysł, pospieszmy się, bo wybuchnie i zginiemy. Dobra, weź się w garść, dasz radę. Ręce mi się trzęsą, który przewód przeciąć? Jeśli się pomylę, wybuchniemy.
Nożyczki nie tną. Daj mi to. Okej. Kurczę, one naprawdę nie tną. Co robić? Kończy nam się czas. Ej, nie mdlej mi tutaj. Obudź się. Gdzie ja jestem? Musimy pilnie rozbroić bombę. A dobra, przykryję ją pokrywką i usiądę na niej. Może tak powstrzymam eksplozję. O, mamusiu, co się dzieje? Wszystko w porządku? A, ja lecę! Ratunku! O nie! To było mocne. Czy ty żyjesz? Myślę, że tak. To była niezła bomba, ale się wystraszyłam. Całe ciało mnie boli. Świetnie ci poszło. Znowu chcę być pierwsza. Nie, teraz ja. Niech los zdecyduje, dobra? Okej. Wygrałam. Zobaczmy, co mam. Wow, to hot dogi. Co za szczęście. Jesteś zazdrosna? Poleję je keczupem i zrobię sobie prawdziwą ucztę. Ej, dlaczego on się nie leje? Co się stało? Przycisnę mocniej. Aj! <laughs> To przezabawne. To nie jest śmieszne. Zaraz wytrę twarz i wszystko będzie okej. Hurra! Mamy to! Jak to ładnie pachnie. Daj mi trochę. Jeszcze czego, chyba śnisz. Sama zjem moje hot dogi. Mmm, to jest takie dobre. Ja też jestem głodna. Może nie zauważy, jeśli po cichu wezmę jednego. Nie ma mowy. Dobra, rozgryzłaś mnie. Nie martw się, nikomu cię nie oddam. Am, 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 am. Jak ona to zrobiła? To jakieś szaleństwo. Niezła prędkość. Ucz się, dziewczynko. Chcesz zobaczyć kolejną sztuczkę? Zobacz, co potrafię. No to już przesada. Gdzie twoje maniery? Daj spokój, przepraszam. Ty też możesz już jeść. O, moje hot dogi wyglądają pysznie. Już zgaduję, z czego są zrobione. Oczywiście z ciasta czekoladowego. Polałam je sosem czekoladowym i będę się nimi delektować. Czekolada tak pięknie spływa. Mmm, to takie słodziutkie. Muszę tego spróbować. Niesamowite, smakuje mi. Rewelka. Ja też chcę takie ciasto. Jak ty to tam jadłaś? Daj mi trochę. Trzymaj. <laughs> Haha, uwierzyłaś w to? Chciwuska, nie to nie. Patrz, co potrafię. Am. Wow. O rany. Co się dzieje? Twoja szyja urosła. Co macie pod kloszami? Fuj, Julie ma kurze łapki.
A Mia Happy Meal, super! Zastanawiam się, co będzie smaczniejsze w połączeniu z czekoladą. Co oni włożyli do mojego Happy Meala? Wow, to frytki i burger! Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję.
Cool.
Mmm, przepyszne fryteczki. Ciekawe, jakie będą z czekoladą.
Okay.
Spróbujmy. O tak, ale dobre. Obleję czekoladą wszystkie frytki naraz. Mmm, rewelacja. Właśnie widzę. Ech, skończyły mi się frytki. Przejdźmy do burgera. Zamierzam od razu zanurzyć go w czekoladzie. Z frytkami mi smakowało, z burgerem też będzie nieźle. Mmm, to jest takie smaczne. Julie, tak mi przykro, że tego nie spróbujesz. Nie mogę się zatrzymać. Chcę zjeść wszyściutko. Mia, ale apetyt. Widzę, że ci to bardzo posmakowało, aż palce liżesz. Julie, teraz twoja kolej jeść kurze łapki z czekoladą. Wpadłam na genialny pomysł, zaraz się zabawimy. Ej, co ty wyprawiasz? Jedz już kurze łapki. No dobra, próbuję. Muszę dodać więcej czekolady, żeby nie czuć ich smaku. Fuj, to jest okropne, ale to challenge. Ochyda. Tu nawet czekolada nie pomaga. Julie, brawo, że zjadłaś te wszystkie łapki. Będziesz miała więcej szczęścia w następnej rundzie. Popij to wszystko czekoladą. Może to sprawi, że poczujesz się trochę lepiej. Mia chce być pierwsza? Nie? Dlaczego nie, Julie? Ona naprawdę chce. Hurra! Szybko podnoś klosz. Kurczę, masz cytrynę na patyku. W sumie kwaśne i słodkie powinno do siebie pasować. Nie martw się o to zbyt wcześnie. Julie, co ty masz? O rany, lizaka i kolorową posypkę. Super. Czuję, że to będzie dobre. Nie chcę tego jeść, przecież cytryny są naprawdę kwaśne. Skoro Mia nie chce, to ja zacznę. Najpierw obleję lizaka czekoladą. A teraz obtoczę w słodkiej, kolorowej posypce. Jakie to jest piękne!
Cool.
Zjadaj swoje cytryny, Mia. Cytryny? No dobra, spróbuję bez czekolady. Fuj, kwasota! A teraz z czekoladą. Powinno być o wiele lepiej. To przecież czekolada. Próbuję. Chociaż mam pomysł. Julie, patrz! Odwróciłam jej uwagę, więc to po prostu wyrzucę. E, to nie tak, pomyliło ci się. No dobra, dobra, zjem ją. Mam dwie cytryny i całą pyszną fontannę czekolady.
Próbuję. Jakie kwaśne! Ale czekolada troszkę pomaga. Fuj, skończyłam. Zjadłam wszystko. Jesteś zadowolona? Teraz nie czuję buzi. Jakie to jest kwaśne. Mia, znowu chcesz być pierwsza? No dalej. Wow, ciastka. Jesteś szczęściarą. Julie chyba nie bardzo. Krewetki? Mia, zaczynaj. A Julie niech się przyzwyczaja do smaku krewetek w czekoladzie. Z chęcią! Te ciastka są takie pyszne, a czekolada tylko poprawi ich smak. Mmm, aż mi ślinka cieknie. Jakie dobre. Dasz mi kawałek? Chyba żartujesz. Masz swoje krewetki. Dla mnie samej ta porcja jest za mała. Teraz zjem naraz dwa ostatnie ciastka. Jeśli nie zjem odpowiedniej ilości, to będę zła i smutna. A chyba tego nie chcemy, prawda? Ale wiem, co chcemy. Chcemy zobaczyć, jak zjadasz swoje krewetki. Krewetki? Nie chcę! Chociaż może z czekoladą będzie lepiej. Spróbuję. Już gryzę. Fu, jakie to okropne! Jak ludzie to jedzą? Same w sobie są paskudne, a z czekoladą są jeszcze gorsze. Krewetki zepsuły smak czekolady. A rozprawię się z nimi naprawdę szybko i może następnym razem dopisze mi szczęście. Kto wygra i jako pierwszy podniesie klosz? O, Mia wygrywa. Pospiesz się i otwieraj, jestem ciekawa, co masz. Żelkowe spaghetti. Jest pyszne. Mia, jesteś taka zabawna. Julia, ty co masz pod kloszem? O rany, to ostra czerwona papryka. To straszne. Słyszałam, że po nich buzia płonie przez tydzień, a z buzi idzie ogień. Julie, będziesz musiała je zjeść. Nie masz wyjścia. Nie chcę tego jeść. Może czekolada mi pomoże. No dobra, próbuję. Jest lepiej? Muszę to szybciej zjeść. Nie no, czekolada nie pomaga. Moja buzia płonie. Nie denerwuj mnie. No dobra, dobra, tylko nie krzycz. Zjem wszystko. Jestem teraz Wolverine. Albo tygrys. Jeszcze nie zdecydowałam. No dobra, próbuję. O rany! Jak to piecze! Pomocy! Tu jest woda, hurra! Czuję się lepiej.
Dobra, a ja mam makaron. Więc muszę go zjeść w odpowiedni sposób. Jak prawdziwy samuraj zjem go pałeczkami. Mm, mam nadzieję, że będzie dobre.
Awesome!
Zanurzam w czekoladzie. No to jemy. Mmm, to jest pyszne, a z czekoladą to bomba. A teraz napełnię czekoladą całą miskę.
Oh, really?
O rany, mam teraz słodkie spaghetti. Zjem to wszyściutko naraz. Julie, nie smuć się. Kiedyś na pewno ci się poszczęści. To było niesamowite. Co jest pod moim kloszem? Fuj, to śmierdząca zgniła ryba. Strasznie cuchnie. Julia, ty co masz? A ja mam hot doga. Ekstra. Wreszcie mam szczęście. Widzę twoje spojrzenie. Zapomnij, nie mam zamiaru się z tobą dzielić. To jest tylko dla mnie, zjadaj swoją rybę. Ale z ciebie koleżanka. Chcesz, żebym zjadła tą paskudną rybę? No dobra, to zjem. Może z czekoladą będzie lepsza. Albo nie. Dobra, lecimy z tym. Fuj, to jest obrzydliwe. Fu, zjadłam. To było paskudne. Nie polecam tego nikomu.
Amen.
Dobrze, nadeszła kolej na mojego pysznego hot doga. Nigdy wcześniej nie jadłam go z czekoladą.
Cool.
Jest naprawdę dobry. Każdy powinien go spróbować. Mmm, palce lizać.
Nice.
Dziewczyny, otwórzcie klosze w tym samym czasie. Mia, masz śmierdzącą cebulę. Szczęście ostatecznie cię opuściło. A Julie dostała całą paterę babeczek. Są takie piękne i kolorowe. Próbuj. Tak długo czekałam na szczęście i oto jest. Tęczowe babeczki. Takie pyszne. Zdecydowanie zjem je wszystkie, a czekolada mi w tym pomoże. Mmm, są bombastyczne. Co chcesz, Mia? Mam się z tobą podzielić? Oczywiście. Proszę. Trzymaj, ale najpierw sama je zjem. <laughs> Haha, żartujesz sobie ze mnie? Szczęście w końcu mi dopisało. Nie podzielę się z tobą. Nie oddam ci moich babeczek. Masz pyszną cebulkę, więc ją jedz. No dobra, spróbuję cebuli z czekoladą. Nowe eksperymenty i smakowe kombinacje. Może mi się spodoba.
A może nie? Fuj! To jest paskudne! Te cebule sprawiają, że chce mi się płakać. Nawet nie wiem od czego bardziej. Od tego, że muszę to jeść, czy od tego, że ta cebula jest taka paskudna. Julie, dziękuję za wsparcie. Mam pomysł. Nie chcę płakać, więc zatkam sobie nos spinaczem. Ups, przepraszam. Dziewczyny, chcemy wiedzieć, co macie. Podnieście klosze. Fuj, Mia, to ostrygi. Nie zazdroszczę ci. Co ma Julie? Wow, pianki marshmallows i posypka. Tak, znowu mi się poszczęściło. Tak się cieszę, że mam taki smakołyk. Fajnie będzie ich spróbować z czekoladą. Dodamy troszkę kolorowej posypki.
Awesome!
Mmm, idealne i bardzo pyszniutkie. Zresztą nie miałam wątpliwości. Mia, teraz twoja kolej. Mam śmierdzące ostrygi. Są takie brzydkie. I żyją. Jak je jeść? Co to jest? Specjalny widelec do ostryg? No to spróbujmy. Najpierw napełnię muszelkę czekoladą, może dzięki temu będzie lepiej smakować. Nie chcę tego jeść. A teraz użyję specjalnego widelczyka do ostryg. Ble, to jest paskudne. Nie polecam nikomu tego połączenia. Ale mam jeszcze dwie ostrygi. Zjem je jednocześnie. Żeby jak najszybciej mieć to za sobą. Fuj, chyba się przez to rozchoruję. Mia, brawo, dałaś radę.